Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Bardzo, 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 bardzo serdecznie witam gorącą e, Agnieszkę Ciszewską, trenerkę rozwoju osobistego, chociaż jak, jak w Polsce powiemy gorąca, to od razu sobie ktoś tam zacznie kombinować, nie?
Wyobrażenie. Mhm, mhm.
Ale gorąca dlatego, że wróciłaś z Zanzibaru, o tym myślę, i tam było słonecznie i ciepło.
Dokładnie, to, to, to takie było przejście rzeczywiście z, te, z tego gorąca, ale gorąco od słońca, ale nagle gorąco zrobiło się w środku. Takie ciepło weszło do mojego wnętrza i odkryłam tam niesamowite rzeczy, niesamowite doświadczenia i właśnie mm, mówi się o kobietach takich płomiennych. I to jest ta kobiecość właśnie ta płomienna, nie ogień, nie taka ognistość, która cię wypala od środka, tylko która sobie tak fajnie, fajnie przepływa, jest taki, taki wewnętrzny flow.
Ale dzisiaj o mężczyznach będzie.
A no właśnie.
Co to za pan?
A to akurat jest zdjęcie zrobione na plaży, dlatego że Zanzibar jest fajnym też miejscem dla mężczyzn. Dlatego, że ja zauważam, że często jest tak, że my tylko kobiety, kobiety, no ja sama jestem kobietą i tak jak gdyby trzymamy razem, ale są też mężczyźni, bo też przecież pary przyjeżdżają na Zanzibar. No i z reguły jest ten plażing, więcej jest takich, można by powiedzieć, ocean, plaża, no to takie bardziej kobiece, ale do końca tak nie jest, że panowie też mogą znaleźć dla siebie swoją przestrzeń. Chodzi o sport, czyli co możemy robić na Zanzibarze. I powiem ci szczerze, że ja sama e, następnym razem spróbuję, jeżeli chodzi o kitesurfing, dlatego że ja się bałam zawsze wypłynąć w głąb.
O.
A to jednak się przy brzegu fajnie pływa, dlatego dla mnie to tak, takie jest bezpieczne, ale widzę, że dużo mężczyzn właśnie korzysta z takiej formy sportu, rekreacji. Są rowery, czyli można rowerami pojeździć na tych szerokich oponach. Tam jest ten piasek taki bardziej ubity, czyli nie, nie jest tak jak u nas, że się zapadamy, musimy się męczyć. Jest bardzo fajnie. fajnie się...
Czyli po plaży jeżdżą ludzie rowerami.
Tak, tak. W sumie tam wszędzie jest piasek, czyli te szer- szerokie opony sprawdzają się. Też, co zauważyłam, jest fajną formą spędzania czasu dla mężczyzn jest boks. Czyli wynajmują sobie takiego pana, trenera, I, i można po prostu sobie tam poboksować, tak, na plaży, fajny klimat sprzyjający temu i dosyć fajnie też to wyglądało, czyli jest bardzo dużo fajne no, snurkowanie, tak, czy, czy, czy gdzieś wyprawa właśnie w głąb oceanu, no to też fajne są opcje dla mężczyzn, czyli to nie jest tak, że tylko kobiety i one tam mają raj.
No właśnie, bo my w ogóle o tym Zanzibarze rozmawiamy, bo po pierwsze wróciłaś z Zanzibaru, ale na Zanzibarze byłaś z kobietami, które mają możliwość odkrycia siebie na nowo, popracowania nad różnymi rzeczami, które tam nie działają.
Ale one często też jadą z mężczyznami swoimi, którzy jak kobiety mają swoje zajęcia, to mogą się trochę nudzić. Ale jednak jak, jak się okazuje, to na Zanzibarze wcale tak nudno nie jest dla mężczyzn.
Nie, nie, w ogóle nie jest, nie jest nudno, dlatego mówię, ja zwróciłam na to uwagę, że my na przykład robimy sesję zdjęciową, to wiesz, wyobrażasz sobie, jak my się przebieramy, sukieneczka za sukieneczką, tutaj włosek, tutaj coś.
No głównie kobiety nagrywają u mnie w studio, więc ze słuchawkami chodzą do lustra, żeby sprawdzić.
No, dokładnie, dokładnie, wiesz jak to jest.
Zresztą ty też byłaś dzisiaj ze słuchawkami, czy włosy tam będą okej, nie? Więc ja wiem, o co chodzi. Mężczyźni jak przychodzą, to siadają i po prostu od razu nagrywają, nie zmieniają strojów, są tak samo.
Tak, tak, tak,
A kobiety rzeczywiście.
tak. No i to, to zajmuje dużo czasu, dlatego od razu wiedziałam, że trzeba wymyśleć coś dla nich, żeby oni też poczuli, że oni coś tam, coś tam mogli zrobić, że skorzystali z tego czasu, a nie, że tylko siedzi, tak mi się to kojarzyło w, w galerii, tak, że siedzi z jej torebką, ta torebka wisi, a ona tam po prostu kolejną sukienkę przymierza, on już jej tak mówi, a nawet źle wygląda, ale już żeby to skończyła, czy nie.
I czekają, tak?
<laughs> Dlatego e, mamy takie fajne miejsce do takich instagramowych zdjęć, ale panów wysyłam wtedy na snurkowanie, albo jest fajna restauracja, gdzie, no co, czego może pan się napić, tak? Albo schłodzone piwko, a ma fajny, fajny widok, czyli jest, jest to podzielone, jest to, jest to tak zrobione, że, że każdy na pewno skorzysta tyle, ile, ile może.
A tu chodzi o mężczyzn, którzy na co dzień na przykład chodzą w garniturach i gdzieś tam w pewnym momencie ten kołnierzyk i krawat zaczyna uciskać. Zaczyna uciskać w gardło i co?
Dokładnie.
I to jest takie symboliczne uciskanie, bo chodzi o to, że gdzieś tam przestają się czuć ze sobą dobrze, zaczynają być wkurzeni, zestresowani.
Właśnie, fajnie, że poruszyłeś akurat tą kwestię, wiesz co, bo my też jak gdyby robimy coś takiego, że na Zanzibarze prowadzimy szkolenia, ale dla mężczyzn, którzy zajmują się biznesem. I wiadomo, tam gdzie jest biznes, jest twardo, jest ciężko, jest sztywno, no jesteś trochę też na polu walki. To, to jednak w biznesie męskim, ten biznes damski, a męski jest, jest troszeczkę inny.
To nie, to nie na w damskim jest boxing cały czas?
Wiesz co, to jest, to jest, to mężczyźni inaczej ze sobą rozmawiają, ale kobiety wchodząc w taką energię męską bardzo dużo tracą, zauważyłam.
W męskim też? Mhm.
I na przykład, wiesz, rywalizując z mężczyzną w biznesie, to w ogóle w inny sposób powinno się robić.
Mhm.
Kobieta na innych zasadach działa, na innej energii, ale w momencie, kiedy wchodzi w to męskie, no to później są takie, no, co, co, co tam się dzieje.
Tak, tak. No ale wróćmy do mężczyzn. Bo o kobietach to sobie osobno jeszcze porozmawiamy.
Czyli tak, będzie temat. Czyli taki mężczyzna, przyjeżdżając na takie warsztaty biznesowe, to jest fajne miejsce do tego, że właśnie może troszeczkę popuścić, tak? Popuścić tego, tego stresu z siebie, tego właśnie tej takiej sztywności, że on jest na polu walki. I Zanzibar jest też takim, tam jest taka pierwotność, czyli też się odkrywa siebie i pieniądze wtedy, tam bardzo mocno jak gdyby tą czakrę podstawy, tą, tą, tą czakrę korzenia, ona troszeczkę wtedy luzuje, czyli ten przepływ energetyczny jest zupełnie inny i Inaczej się prowadzi wtedy szkolenia, warsztaty dla, dla mężczyzn, dlatego że oni już nie są tacy tak bojowo do wszystkiego y, nastawieni. Jeżeli jest na przykład opcja jeszcze jakiegoś sportu, rozładowania, wyładowania pewnych emocji, wtedy lepiej coś się przyswaja, tak? I wchodzi i in, inaczej, inna perspektywa jest widzenia siebie.
Ja wiem, o czym ty mówisz. To mówisz o tym, że po prostu mężczyźni, schemat mężczyzny to jest taki twardy, profesjonalny. W biznesie to jest taki zawodnik na polu walki, który po prostu zawsze zwycięża.
Mhm. Tak.
Nie ma opcji, żeby nie zwyciężył. I, i nagle się okazuje, że to nie zawsze funkcjonuje, bo, bo przecież też mamy jako mężczyźni emocje, też czasami nam się chce płakać. Też czasami chcemy, wiesz, powiedzieć komuś, że bardzo kochamy i się przytulić. To nie jest tylko tak, że jesteśmy tymi twardzielami, wiesz, tak jak tutaj pan dobrze zbudowany.
To jest na zewnątrz.
No właśnie. Że w sensie, że, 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 że to ciało, nie? To, że to jest zewnętrzne. A w środku jest, jest przecież, no właśnie.
Delikatność. Uwielbiam, uwielbiam temat, wiesz co, bo e, powiem tak, my kobiety, generalizuję w tym momencie, że my was postrzegamy jako takich, wiesz, takich drani. A ja uwielbiam patrzeć na waszą wrażliwość. To jest coś pięknego. To, jak mężczyzna na przykład kocha kobietę, kobieta tak nie potrafi kochać mężczyzny. To jest zupełnie in, inny przepływ energetyczny i tak naprawdę to wy macie tą taką, taką wewnętrzną, tą, tą energię tej wrażliwości, tej delikatności, no ale gdzieś to trzeba było po prostu poukrywać, tak? I, i na zewnątrz inaczej to wygląda. Ale to mówię, to jest długi, długi temat i tym mężczyznom pokazać, że w tym czymś też można jak gdyby postawić siebie do takiej siły, do, do takiej mocy. Ale przyznać się.
Ale ja myślę, że tu jest, że tu jest jeszcze inna kwestia. Znaczy to, to co, o czym powiedzieliśmy, to jest bardzo ważne, ale yy, że tam wszystko, yy, na przykład w krajach afrykańskich, czy w ogóle w latynoamerykańskich, ja dużo spędziłem w Kolumbii, w Argentynie, w Meksyku, to tam w ogóle jest tak, że tam się ludzie tak bardzo nie spinają.
Mhm. No.
I być może, ja o Zanzibarze dużo słyszałem, nie byłem jeszcze, ale też jak ty mi opowiadałaś, ile, ile radości w tym wszystkim było, to że można sobie poobserwować, jak na przykład mężczyźni żyjący na Zanzibarze się zachowują i co robią, i jak żyją, jaki mają styl do życia, i jak też nawet komunikują się z innymi osobami i zobaczyć, że przecież nie musimy tak ciągle się spinać.
Tak. Dokładnie. Wiesz, co oni mają? Coś, co myślę, że tutaj my żeśmy utracili. Oni czują. Więcej czucia niż myślenia. To jest, jak wiesz, kobiety mówią na przykład, że swojemu facetowi muszą dziesięć razy powiedzieć o czymś, żeby on zrobił. A tam ty myślisz, on to robi. W ogóle to było fantastyczne i gdyby tacy mężczyźni właśnie przyjechali, nauczyli się tej komunikacji w taki zupełnie inny sposób, to jest też uzdrawiające. To jest, to jest też właśnie, myślę, że budujące, budujące wtedy mężczyznę, stosunek do kobiet, wyrażanie uczuć. Ja powiem ci, to jest takie, takie zabawne, bo jak byliśmy na przykład na imprezie, to, to moja koleżanka mówi tak, zobacz, Oni po prostu podchodzą, oni się tam nie czają. A ilu mężczyzn tak naprawdę przeszło im tyle kobiet koło nosa, bo oni cały czas myślą, zastanawiają się, jak wystartować. To, co powiedziałeś, jest to napięcie.
Tak.
My się boimy, my się wstydzimy, co będzie. Oni nie mają czegoś takiego.
Bo tutaj jest coś takiego, wiesz, ja to też obserwuję w Meksyku czy w Kolumbii, że tam to jest, po prostu chcesz zagadać, to zagadujesz.
Tak.
I nie ma czegoś takiego, że od razu pojawia się te tysiące myśli, czy odrzuci mnie, czy nie odrzuci, czy powie coś głupiego, czy powie spadaj, a może jednak nie odpowie nic, może pójdzie, może ma męża, a może nie chce, a może coś tam i po prostu tych, co by się stało, to, to po prostu te myśli paraliżują do tego, żeby zrobić ten krok.
Nie.
A tam w takich właśnie pierwotnych bardziej krajach, powiedzmy mniej cywilizowanych, no bo jednak Afryka no nie jest cywilizowana, e, więc e, mówi się, że to kraje trzeciego świata, chociaż o Kolumbii też się tak mówi, a ja mam wrażenie, że to my byśmy się mogli tam, no właśnie, że my byśmy się mogli tam dużo więcej nauczyć w kwestiach, w kwestiach braku tego uregulowania w każdej kwestii.
Mhm. Tak. Dla mnie to jest pierwszy świat. To jest pierwszy świat. Mhm. Tak. I w tym pierwszym świecie, wiesz co, teraz mi to właśnie też przyszło na myśl, że mężczyzna, który wyjeżdża tam i zobaczy, że można na luzie, takie wiesz, ta hakuna matata, to, to taki ten spokój i ta radość życia, taki no stres. I gdzie, za czym idą pieniądze? Za radością. Za radością, nie za spinaniem się. Nie musi to być takie okupione tym stresem, tym, tym, tym wszystkim, że później kończy się zawałami i na co ci te pieniądze, jak później musisz to wydawać na lekarza albo, albo po prostu nie masz siły. I oni właśnie to pokazują, tak, w jaki sposób tą lekkość, żeby uzyskać tą lekkość w swoim życiu. Czyli zmienić perspektywę, popatrzeć troszeczkę inaczej i wrócić z tym tutaj.
Wrócić z takiej podróży z tobą, bo możemy z tobą pojechać w taką podróż.
Tak. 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 Mm. To jest bardziej tak, że mogę cię przywitać, mogę cię ugościć tam i poprowadzić za rękę, bo czasami my potrzebujemy kogoś, kto poprowadzi, poprowadzi nas.
No tak, tak jakby powie nam tutaj zamów to, tutaj to, a tutaj lepiej kupić, jak się nie pogubić, tak.
Dokładnie. Jak się nie pogubić, jak, tak, jak, jak się nie zagubić w czymś. Myślę, że w takim kraju warto, warto skorzystać z tego, właśnie z takiej formy bycia z kimś, ale oczywiście masz też swoją przestrzeń, tak, bo ja <laughs> jak gdyby nie wchodzę w twoją prywatną przestrzeń, ale mm, eksplorować wspólnie.
Mhm. No to zapraszamy w takim razie. Zanziman, tak? Zanziman nazywa się ten projekt.
Zanziman, tak.
A opowiadała o nim Agnieszka Ciszewska, trenerka rozwoju osobistego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki piękne.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.